Zdarza się, że z braku wiedzy, nawet mając najlepsze intencje, możemy zaszkodzić naszemu psu. Jeśli nie chcesz skrzywdzić swojego zwierzaka, koniecznie musisz zobaczyć ten materiał. Uczłowieczanie zwierząt jest coraz częstszym zjawiskiem. Sklepy oferujące ubrania dla psów, wliczając w to buty, kapelusze i chusteczki, powstają jak grzyby po deszczu. Zakładanie psu ciepłego swetra w mroźny dzień być może nie wymaga usprawiedliwienia. Pamiętaj jednak, że troskliwy właściciel nie przebiera psa w fikuśne wdzianka. Zwierzę czuje się w nich niewygodnie i jakby było uwięzione w swoim stroju. Poza tym takie działanie wystawia go na pośmiewisko, co źle wpływa na zdrowie emocjonalne twojego psa. Badania potwierdzają, że całowanie psa może być przyczyną chorób zarówno ludzi, jak i psów. Wynika to z faktu, że każdy rodzaj istot posiada swoiste dla siebie bakterie, które są przekazywane podczas takiego sposobu wyrażania przywiązania. Jeśli chcesz okazać psu swoją miłość, musisz poszukać na to innego sposobu. To prawda, że psy nie potrafią się komunikować i wyrażać uczuć tak jak my. Nie oznacza to jednak, że psy nie czują. Badania dowodzą, że psy odczuwają emocje dokładnie tak jak ludzie. Potrafią czuć miłość, frustrację, złość, wstyd, zazdrość i nie tylko. Potrafią one również odczytać stan emocjonalny swojego właściciela na podstawie wyrazu jego twarzy. Psy rozumieją to, co czujesz. Uważa się, że jest to element psiej edukacji, który pozwoli na uzyskanie nad psem lepszej kontroli. Jednakże nawet najlżejszy klaps niszczy relacje między tobą a twoim psem i prowadzi do niepoprawnej komunikacji między wami. Poza tym bijąc psa, wzniecasz w nim agresję i opór. Psy zmieniają swoje nastawienie, kiedy obcują z innym przedstawicielem swojego gatunku, ale dzieje się tak głównie w okresie szczenięctwa. Starsze psy, które nie zostały przyzwyczajone do obecności innych zwierząt, a osiągnęły już pewien wiek, nie są zbyt chętne do zmiany przyzwyczajeń i trudno im się przełamać. Dlatego jeśli zauważysz, że twój pies jest nerwowy lub przestraszony obecnością innych psów w parku, nie zmuszaj ich do kontaktu z nimi. Na pewno nie chcesz zostawiać swojego psa samego w domu i uważasz, że spędzi on miło czas tam, gdzie się wybierasz. Pamiętaj jednak, że wiele miejsc jest zupełnie nieodpowiednich dla zwierząt. I nie mowa tu o restauracjach czy hotelach, w których wstęp zwierząt jest po prostu zabroniony. Chodzi o miejsca, w których twój pies nie czuje się komfortowo, na przykład las, plaża czy góry. Układ pokarmowy psa działa inaczej niż u ludzi. Na pewno dobrze o tym wiesz. Są pokarmy, których pies nie trawi i ich podanie może skończyć się zapaleniem, zatruciem lub śmiercią twojego pupila. Nie podawaj więc psu czekolady, tłustych przekąsek, sosów czy przypraw. Uszanuj jego dietę i podawaj mu tylko karmę dla zwierząt lub pokarm nadający się dla psów. Łańcuch nie tylko rani psu szyję i pozbawia go swobody ruchu. Pozostawienie psa uwiązanego na zewnątrz bez schronienia przed deszczem, wiatrem, śniegiem czy słońcem może doprowadzić do jego choroby.
Do psów nie przemawiają krzyki czy klapsy. Najlepszą drogą do sukcesu jest czułość i cierpliwość. Pamiętaj, że psy umysłowo są na poziomie małych dzieci i potrzebują czasu do nauki. Postaraj się wspierać swojego psa i nagradzaj go, a z dnia na dzień będziesz widział postępy. Jeśli wybierasz się do supermarketu, banku lub w inne miejsce, gdzie psy nie mają wstępu, zamiast zamykać psa w samochodzie, zostaw go w domu. Nawet jeśli miałaby to być tylko chwila, zwierzęciu może zabraknąć powietrza, będzie mu gorąco i mocno się zestresuje. Jeśli naprawdę darzysz swojego psa szacunkiem, weź powyższe informacje pod uwagę.